Przystępując do projektu Cyfrowa Gmina, gmina Szamocin uzyskała szansę na pozyskanie środków i rozbudowanie infrastruktury urzędu o najbardziej potrzebne i niezbędne elementy. Program Cyfrowa Gmina realizowany był w następujących obszarach: cyfryzacja biur jednostek publicznych, jednostek podległych i nadzorowanych oraz chmura obliczeniowa dla jednostek samorządu terytorialnego. Edukacja cyfrowa dla urzędników. Zapewnienie cyberbezpieczeństwa samorządowych systemów informatycznych.
Pozyskany sprzęt w ramach projektu Cyfrowa Gmina zmienił bezpieczeństwo przechowywania danych. W zakresie cyberbezpieczeństwa zwiększyliśmy kontrolę, umożliwiliśmy zdalne zarządzanie zasobami sieciowymi, wdrożyliśmy ochronę przed różnego rodzaju atakami, uszkodzeniami i nieautoryzowanym dostępem osób nieupoważnionych. Także wdrożyliśmy system automatycznego zapisywania kopii zapasowych wszystkich systemów strategicznych dla działania urzędu. Myślę, że też bardzo istotną, może też poniekąd najważniejszą sprawą jest, że w ramach tego projektu wprowadziliśmy dla mieszkańców e-usługi. Portal ten to właściwie można powiedzieć, że jest to takie wirtualne biuro, które ułatwia i usprawnia pracę, współpracę właściwie interesantów z urzędnikami. I tutaj, jeżeli chodzi o tą platformę, to składa ona się właściwie z dwóch modułów. Z obsługi interesanta, poprzez którą możemy drogą elektroniczną składać do urzędu wnioski oraz płatności. I tutaj w tym module, poprzez ten moduł możemy drogą elektroniczną dokonywać płatności zobowiązań wynikających tutaj z funkcjonowania urzędu, jak na przykład zobowiązań podatkowych czy też innych opłat. Możemy też poprzez ten portal mamy podgląd do naszych należności, zobowiązań bądź też zadłużenia, a także rejestrując się na portalu otrzymujemy powiadomienia o terminach zbliżających się płatności.
Równolegle z projektem Cyfrowa Gmina w gminie Szamocin został zrealizowany projekt dotyczący wsparcia dzieci z rodzin P G R-owskich w rozwoju cyfrowym – Granty P P G R.
Zdalne nauczanie podczas pandemii zweryfikowało w rodzinach braki sprzętu elektronicznego. Wspaniałą okazją, zwłaszcza dla wsparcia rodzin wielodzietnych, było przystąpienie do projektu P P G R, w wyniku którego otrzymaliśmy trzysta pięćdziesiąt sześć laptopów. Kilkaset rodzin otrzymało y, wsparcie umożliwiające zdalne nauczanie oraz dostęp do platformy e-administracji.
Dzisiaj cała Polska rozkwita dzięki funduszom europejskim, a innowacje i rozwój cyfrowy przyczyniają się do budowy nowoczesnego społeczeństwa. Cyfrowa Gmina. Do cyfryzacji jest Ci bliżej niż myślisz.
Projekt współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach REACT E U, programu operacyjnego Polska Cyfrowa na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.